Witam Was w kolejnym odcinku, tym razem Smaków Życia. Jak widzicie, mamy tutaj Aishegul, gdyż Glyceriusz poszedł do pracy. Po cutscence, jak widzieliście, mamy przeskok trzyletni, gdyż mamy już toddlerka, jest nim Safię Defne Vanguard. Jest to pierwsze dziecko Glyceriusza oraz Aishegul. Co jeszcze chciałabym powiedzieć? Chciałabym dzisiaj zorganizować może nie takie przyjęcie, ale odwiedziny, a przynajmniej albo coś w tym stylu, naszej parki lub jednak przyjęcie. Na razie bym chciała nimi pograć, więc powiedzmy cofnę taba i tutaj powiedzmy ustawię sobie ściany, żeby mi było wygodnie. Co jeszcze bym chciała, to na pewno chcę sprzedać tymczasowo tutaj tą butelkę, tylko mi się to załaduje.
A, nie tak. Chciałam ci samą butelkę, to sprzedaj za 68 i myślę tak, zastanawiam się, czy którą zostawić, ale to też sprzedamy. Tylko to jest dwie rzeczy, no, a jeszcze tu iść ten shaker chciałam sprzedać, bo już imprezy ogarnęliśmy, a mamy tutaj małe dziecko, więc to sprzedamy też, więc powiedzmy tam było powiedzmy gdzieś mniej więcej 60 simeonów. Natomiast tutaj jej schowam. Ty zajrzysz do córki. Trochę musiałam ją <laughs> ogarnąć, tą małą, bo no nie było łatwo. A ty tutaj jeszcze sprawdzę ci potrzeby. Wszystko jest ok. Mała sobie tutaj śpi, widzę. O czym się śni. Tak na razie wygląda jako tako pokój. No jak widzicie, dodałam tutaj lampę z Krainy Magii, więc ona się dość, dość specyficznie świeci. Mieliśmy też kłopot ze szczurami. Tego może akurat nie widać, ale tutaj jest taka norka na szczury, a właściwie myszy bardziej. Niech sobie tutaj poogląda, a zbudzimy małą Aiszę. Znaczy małą Aiszę. No dużo ma z Aiszy, bym powiedziała. Ale niech tutaj się zbudzi i wstanie. Podejdź tutaj i... O, ja bym chciała, żeby ona ją nakarmiła, więc posadź Safię Dafne tutaj. A tutaj też widzę, jest z myszami. Więc o.
Ah.
Może ja im na... O nie, wejdę później to zrobię. Więc
Oh.
okej. I chciałabym daj jej jedzenie.
Ugh.
I niech to będzie może kanapka z szynką. Tak, kanapka z szynką. Daj ją, a nie sama sobie przygotujesz coś do jedzenia, zjedz późne śniadanie i niech to będą jajka na toście. Nie będzie oglądania. Au, a mała wywaliła.
Bon and Grobby. Tunkupu, huh?
Okej, to będzie trzeba... Myślałam, że ona jest głodna, więc... A, papu jest cacy. No tak, jak wywalisz to na... Dobra, to my ją wyjmiemy, jak nie jest głodna. Wyjmij, trochę poczekasz z tym jedzeniem. I tutaj to musimy wyrzucić. Ja ci to przyniosę tutaj gdzieś.
Ale z ciebie mała rozrabiaka, nasza kochana Safie. Ale widzę, że jak nie chcesz jeść, to nie będziemy cię zmuszać, to się może pobawisz.
Uh-huh. One genie.
O, trochę to nie wyszło, ale dobrze. Myślałam, że mogę to wypolerować, ale dobra. To ty sobie zrób tutaj jajka na tym toście. Natomiast Safię zaraz sprawdzę, bo mi się wydawało, że ona jest... Okej, teraz jest... Okej, potrzeby jest... A, pęcherz. Tylko czy my kupiliśmy jej nocniczek? Dobre pytanie. Chyba nie kupiliśmy. Zrobiliśmy pokój, ale nie kupiliśmy nocniczka, więc dajcie mi chwilę, bo muszę uzupełnić tutaj o jedną ważną rzecz, a będę chciała skorzystać na pewno z nocniczka. Gdzie on tutaj był? Tutaj. I myślę, że damy go typowo różowy. Ja tu dam parę rzeczy, więc nie wiem, czy ono mi się wmieści, ale spróbujemy to, skasujemy przy okazji. I ja bym jeszcze jeden włożyła też różowy. A może tutaj. Będzie miała możliwość chodzenia gdzie chce, natomiast o, będzie trzeba pomóc z nocniczkiem. Ojciec natomiast jest w pracy, więc nim się na razie nie zajmujemy. Co jeszcze tu chciałam? Myślę, że jak skończy ona jedzenie, to by zajrzała tutaj. O, a to najpierw musi zajrzeć do małej. To może tutaj, o, postaramy się, żeby ją korzystać z nocniczka.
Baroche. Oh, Amudia.
Okej, więc ją wyślemy tutaj. Oraz co jeszcze chciałam tu zrobić z nimi? Może zadzwonić do Astrid albo o Konstancji.
Pomedy? Oh, Nibs.
Zaprosimy je po prostu.
Bamoidi?
Aha.
<laughs> Oh, Gariz. Oh, oh.
No, myślałam, że pomoże skorzystać z nocnika.
Oh, Mullabide.
Jeszcze raz spróbujemy.
Bepete Pelka. Kumiao Boucharp Sposhim.
Co prawda ją trochę wygięło, ale
Clevite Benu.
To się akurat wytnie może.
Fredoiba Fala Yadin.
Okej, zaprosimy też tą, ale ja bym chciała, żebyście tu skorzystały. Znaczy, ty ją masz nauczyć. A ty gdzie idziesz? A, chcecie rozmawiać?
Floima Sharnu.
A ja myślałam, że nauczysz ją korzystać z nocnika.
Ah, Yoyim.
Och, Simsy, Simsy, Simsy. No dobra, teraz może się uda. O. No, teraz się udało. Nie będziemy im przeszkadzać. Natomiast, o, widzę, że Konstancja już przyszła. Więc ja tu tak z przyjaznych entuzjazmu się nowymi albumami sobie tak poplotkują. Popraw humor, a ty sobie pójdziesz spać. Myślę, że w tym czasie tutaj sobie to wykasuję, bo ta simka mi była akurat potrzebna w pewnej sytuacji.
Oh.
Więc tak, tutaj sobie ustawimy. Natomiast tak patrzę, czy tu wpadła już Astrid, ale chyba Astrid nie wpadła. Znaczy nie wpadła. Być może śpi, ale tutaj tak właśnie spoglądam. To sobie wykasuję w takim razie. Tu jeszcze co będziemy chcieli, to pochwal szczerze.
Close. Oh, yes.
Zaraz ogarniemy to im. Mam nadzieję, że u Was wszystko było ok, bo <laughs> ja ostatnio miałam kłopot z, to już pewnie mówię któryś raz, z aplikacją od EA, po prostu nie chciało mi się konto zalogować, ale póki co jak nagrywam teraz, a jest 9 stycznia, no to jest ok, póki co. Okej, nauczyłaś już się tutaj? A jeszcze korzystacie?
Oh, Repsy.
Aisha. Safia zdobyła umiejętność korzystania z nocniczka, dzięki temu brudne pieluszki odchodzą w niepamięć. Umiejętność korzystania z nocniczka sprawia, że dziecko się rozwija. Okej. Coś jeszcze nam wyskoczyło oprócz tego? Nie, tylko to.
O. Może ja tutaj...
Suna. <laughs> Oh no.
Okej.
<laughs> Lori.
To niech one sobie teraz
Cool.
Arogaba.
pogadają. Tu trochę zejdę.
Clanky.
<laughs> Tuga.
Okej, niech może jeszcze co bym chciała w związkach.
Oh.
Freba Naya Flu.
A nie, to nie to.
Bonin Gravi?
Z
<laughs>
Mm.
przyjaznych może jeszcze
Mm-hmm.
Oh, Yibs.
wybierzemy pochwal. O, plotkuj.
Mm. Mm-hmm.
Lamina Galpa Watini.
Ah, so shum.
Nulitz.
Oraz
Yeah, you know me.
Shishay.
<laughs> Goyim.
nie romantycznych, tylko z przyjaznych.
<laughs> Dabaste.
Oh, Bulak.
Narzekaj na mroźną pogodę, zwłaszcza że mamy tu już 24 dzień zimy, więc za niedługo nam przybędzie wiosna.
Yemful Apollo Freba. From. Omuf.
Rozmawiaj o ulubionym zespole.
Smurgus. Turab Quink. Kuzip.
Również może z przyjaznych
Plevar. Oh, Naba Quink. Kinkubu Koiba?
<laughs>
Oh, Yibs.
ożywiona
Oh.
<laughs>
rozmowa oraz zwłaszcza, że widać, że tu
Viva Deso. Lami Noop. Uksapa.
nasza Konstancja co chwilę spogląda w telefon, to
Ah. Nifina.
Chimere Jabeen Slawfish.
może
Yifatame.
Jabeen.
zapytaj o kamienie milowe w życiu i
<laughs> Fluma, Fluma.
Ah.
wspomnieniach. Tutaj widzę, że amantka, to mi się zgadza, tu jest
Glaive Narza.
<laughs> See why.
opiekunka. Znów weszłam w ścianę. Może tutaj sobie wstawię jako tako,
Toy. Happy on.
żeby to mi tak nie wchodziło, a chciałabym pokazać tą przestrzeń, ale dobra, zostawiamy tak.
Zafis Flamon Blofa. <laughs> Fredoy ye Bretha.
Ah.
Może tym razem nie wejdzie mi tak w ścianę, jakbym chciała.
Mitzel.
Znaczy, o.
Ye Flominor? Ta.
Skarż się na samolubnych simów, to też skorzystamy.
Ye cana namil. Bledo Blofa. <laughs> Fredoy ye Bretha.
Pochwalimy ją jeszcze szczerze. Oraz bądź pochlebna.
Safaba, Ivideso, Yambalava.
Garza. Franga Gwis, Dens Doba,
I sobie po prostu poplotkują,
Ooh.
Tribna, huh? Tunga Chusen.
gdy Gliceriusz jest, powiedzmy, poza domem.
Unga. <laughs> Clanky.
<laughs> Tuga.
Może jeszcze ożywioną
Ziffle,
Ah.
rozmowę.
Nabagazi.
<laughs>
Zobaczę, ile tam zostało Gliceriuszowi.
Lamina Galpa Watini.
Gliceriusz za chwilę wraca, więc ja tu sobie podejdę do góry.
Nulit.
Tutaj znowu ustawię po swojemu.
Canathor Bibine.
Natomiast ja bym chciała, żeby sobie zrobiły wspólne jedzenie.
Palacha.
I może coś im wybierze. Co ja tu kliknęłam? Nie na tą simkę.
Libane, Hapium, Evane.
Tanini was Sakaba.
Jeszcze raz.
Bibisu.
Gotuj z Konstancją. I ja bym chciała, żeby one zrobiły sobie może Pana de Muerto. To są takie chyba babeczki lub coś w tym stylu.
Uni.
Zwłaszcza, że no
Nini.
To akurat nie zjedzą, więc to możemy skasować.
Kana Thor.
Natomiast ja sprawdzę u niej, czy musimy coś odklikać, bo no... Aha, no dobra.
Lurbis. Unyab. <laughs>
Mam nadzieję, że to się w miarę powiedzie, co chciałabym zrobić.
Oh.
A, muszę to odklikać, więc niech pójdą sobie razem do kuchni. Jeszcze tutaj nie zmieniałam dekoracji, więc tak jak widzicie, wygląda to tak na obecną chwilę te pokoje. Mam nadzieję, że to gotowanie wspólne się powiedzie. A na razie widzę, że stoją. Natomiast tobie co nie pasuje? A, miałaś koszmar. Okej. Ojciec za chwilę do ciebie przyjdzie, więc sprawdzi, jak ma się małe dziecko. Przyjazne obejmij. I może jeszcze tutaj z przyjaznych pociesz.
Rebay.
Co prawda ojciec jest bardzo zmęczony.
Lancelhada Y'all.
Matka oczywiście przyszła.
Ooh. Oh, glory.
Mebu Fabanor.
Jak tutaj nie gotujesz, to może... A nie. Dobra, wyjmij ją. A, może teraz <laughs> jemu się uda. Też wątpię w to.
Oh, Gusha Zamoy.
A nasza Konstancja widzę, że nawiała, więc muszę ją tutaj jeszcze raz przenieść.
Oh.
Gdzie jesteś? Tutaj jesteś, to ja cię muszę odklikować. Znaczy chciałam powiedzieć, mówi się właśnie odklikować? No dobra.
Ah, Furo. Doyim.
Dobra, poszła sobie. A nie, jest, wróciła.
<laughs> But.
A dziecko znów nam wywaliło jedzenie. Dobra, to to wyrzuć. Zaraz zobaczę, jak tutaj z tymi nastrójnikami i jej potrzebami. Jest głodna, ale kurczę, co chwilę wyrzuca jedzenie.
Benka.
Ah, Anchibi.
Może ja bym zmieniła ten fotelik, czy jak to nazwać, bo widzę, że i tak jakby jej nie pasował. Natomiast jak ja znajdę teraz fotelik, to będzie cud. Krzesełko dla małego dziecka, to chyba to już mieliśmy. Tak, to chyba mieliśmy, więc to jej chyba nie pasuje. Więc ja tu <laughs> zaraz wybiorę jej odpowiednie, przynajmniej mam taką nadzieję.
A poszukamy go razem, może ktoś będzie lepszy i będzie go widział szybciej niż ja. Albo mama ma ochotę na bardziej treściwsze jedzenie niż dla małego dziecka. Zaraz to zobaczymy. Wróciliśmy, pomogła jednak zmiana fotela na bardziej, powiedzmy, takie drewniane.
Grobblehina. Fazik Fazur. Rix.
Może gawosz do siebie mała.
Wisset Borb. Tip Tip.
Natomiast
Pleva Zarps. Bahira Imibi. Lenarn.
co tu jeszcze bym mogła zrobić miłego?
Ebazaric. Afwash. Shuli.
Opowiedz historię. Jak również może z przyjaznych wygłoś kazanie o złym zachowaniu, które wcześniej miało miejsce.
Bon and Throbi. Tukupu, huh?
Oraz może jeszcze z takich milszych to może zmienimy jej strój. O.
<laughs> Bahira.
A Glycerius gdzie poszedł? A Glycerius poszedł do pokoju. Więc ty może położysz małą.
Yaknis La.
Chociaż zaraz spojrzę na jej te. Okej, tutaj ogarnę. Ty może skorzystaj z tego nocniczka, więc chyba ci będzie musiał ktoś pomóc. Na przykład mama.
Oh, Nibs.
Natomiast potem ogarniemy jeszcze jej higienę i położymy ją spać. Niech to tym razem będzie też mama, wszystko. Natomiast Glycerius tu widzę sobie zrobił jedzonko. Więc mu tutaj, tak powiem, ogarniamy te relacje. Oj, znowu mi coś nie wyszło. Dlatego ja bym chciała jeszcze tutaj, może niech pogada z sąsiadami. Przyjazne, lubię, nie lubię, poznaj. Przyjazne, lubię, nie lubię, zapytaj o hobby. Natomiast tutaj Aisha się po prostu zajmie swoją córką.
Oh, Eva.
A następnie...
Macanerf. Lucci. Huh. Nushi Nushi.
A, pójdziesz z jedzeniem? No dobra.
Bene Gofa.
Tutaj tylko sprawdzę, co oni mają w lodówce. Aha, nic nie macie w lodówce.
No to my ci tutaj przygotujemy na szybko. Podaj kolację, sałatką ogrodową wybierzemy.
Maybe Saquinario.
No do Radża nie poszedłeś, więc tutaj umyjesz naczynia.
Oh, Gim. Arfanaya.
A my spotkamy się za chwilkę, gdy zorganizuję im taką małą imprezkę. Widzę, że nam kurczę ktoś wlazł na chatę, więc dajcie mi chwilę, zaraz wracamy. Jako że wszyscy mi uciekli, zanim zaczęłam imprezę, a ona już się niestety kończy, więc na cutscence będzie impreza. Natomiast ja bym chciała tutaj jeszcze jej, znaczy Safię ogarnąć, żeby tutaj powiedzmy pokazała zabawkę, może to się uda.
So, Yafavit, Smurgs Mizo, Bujing, Arsene, Wedwin Ogren, Kalang Shene.
Natomiast o, pokazała jej zabawkę.
Jongi Boba, Accusip,
Rodzeństwo się ogólnie bawi, natomiast tu przyszła nam kolejny żywieniowiec, którego już nie chcę, więc niech sobie idzie.
Hamflin Tripna.
Hujin.
Safię tutaj, Aisha tutaj pochwali.
Woo! Ha ha!
Z przyjaznych, opiewaj partnera.
Kirasha, Jumpafona Fej, Niwa.
No tak, będą teraz schodzić się wszyscy tacy powiedzmy żywieniowcy i będą sobie, że tak powiem grzecznie
Lesame, Skeins
Hey. <laughs>
ogarniać siebie, a nie ten.
<laughs> Tuga.
Ale dobra.
Runa Flip.
Zorg.
Skeins Shemay, Swobif Zapple, Sinush, Gorf Jarl,
No dobra, jest wierna. Dobra. Okaż podziw. Mała sobie idzie do pokoju rodziców i zaraz do niej tam zajrzymy.
Benle, Hipitem Rexanas,
A tutaj do łazienki już
Smile, Zorpal
Garsafron.
obawiam się, co będzie robiła.
Rita, Kimba.
I obejmij.
Wadissa,
Natomiast mała...
Ulaba.
Sarpava,
Tak, mała postanowiła skorzystać z
Fish Balsa Swano,
toalety, więc może stąd wyjść Saifę.
You know, yeah, fruit.
Znaczy
Ah, <laughs> Yanabi.
Safię.
Hey, boo.
Podejdź tutaj i idź spać.
Varner's a tort. Bahira Imibi. Lina.
Będę musiała zablokować
Sarpava, Lesame Wafata.
jej ten pokój.
Oh, Yadabu, Swobif Inarva, and Loy.
Właściwie im też niejako. I tym jakże optymistycznym akcentem kończę ten odcinek. Zapraszam Was na krótką cutscenkę oraz do usłyszenia do następnego odcinka. Cześć!